Masz już wbite podstawowe linie takie jak 60 TP, M6 Joch czy na przykład IS-7 i zastanawiasz się, co robić dalej? W tym materiale przedstawię Ci kilka pojazdów, które koniecznie musisz mieć w swoim garażu. Z tej strony Raddker 1 i zapraszam Was na kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj przedstawię Wam top 5 najlepszych według mnie czołgów do wbijania. Jeżeli posiadacie już jakieś umiejętności w tej gierce, no i trochę ogarniacie, to tymi pojazdami według mnie będzie Wam się grało najlepiej, a i linie do nich nie są też takie złe. Także na miejscu piątym umieściłbym T-110 4. To jest niszczarka, którą większość osób powiedziałaby, że jest to gorsza trójka, natomiast ja się z tym totalnie nie zgadzam. Ona dostała ostatnio poprawki, troszkę został poprawiony pancerz na wieży, żeby też tak nie łykała obok jarzma. Oczywiście nadal pozostaje ogromny garnek, wokół którego musicie nauczyć się grać. Ogólnie, jeżeli chodzi o linię, bo od tego zacznę, ona jest całkiem powiedzmy przyjemna, zwłaszcza dziewiątka jest bardzo fajna, to jest taka T34 z działem ISU, jak to ludzie mówią. No ósemka może jest mniej ciekawa, ale generalnie siódemka czy też szóstka, od której się ta linia zaczyna, są całkiem przyjemne i ta linia do właśnie dziewiątego tieru jest taka troszkę bardziej kamperska, troszkę bardziej z tyłu, dopiero na ósemce dostajecie jakikolwiek pancerz, dziewiątka ma też ten pancerz tylko na wieży, no a dyszka nie ma też tego pancerza wbrew pozorom aż tak dużo, ten dedek jest dosyć powolny, mamy oczywiście ten garnek i mamy pancerz, na którym nie możemy nigdy polegać, ponieważ ten garnek przyjmuje wszystko praktycznie, tam czasami się ktoś odbije, ale ogólnie tym czołgiem zalecałbym grać na drugiej lub trzeciej linii. Czasami lekko przysnajpić, złapać jakieś przestrzały, no i czasami grać też na pierwszej, ale na zasadzie jak pokazywałem w odcinku o Skorpionie i Su. Ktoś strzeli, wychylamy się i strzelamy w niego. Czasami możemy się z kimś wytradować, dzięki temu, że oczywiście mamy bardzo wysoką alfę. No i to właściwie tyle gwoli pancerza, bo to chciałem powiedzieć, że on po prostu nie jest najlepszy. I też jeżeli chodzi o działo, to ono jest na tym czołgu bardzo dobre. Mamy naprawdę niesamowitą penetrację. Na goldzie jest to aż 375, na podstawce też ta penetracja na spokojnie Wam wystarczy, żeby przebijać praktycznie większość dziesiątek od frontu. No i celność też jest w porządku, oczywiście tym czołgiem trzeba wymierzyć, żeby trafić, ale on ogólnie większość tych wymierzonych strzałów do pełni trafia. Także mówię, działo jest bardzo przyjemne, mobilność jest słaba i tu jest też jedna z rzeczy, w której musicie mieć po prostu umiejętności. Musicie wiedzieć, gdzie pojechać. Ten czołg ma tylko 10 km na godzinę maksymalnej prędkości do tyłu, bardzo wolno się cofa, przez co no, umiejętny dobór pozycji jest kluczem do tego, żeby zrobić jakieś uszkodzenia, a przede wszystkim nie zginąć. Także czołg bardzo polecam i szczerze mówiąc mi się nim lepiej gra od trójki, bo po prostu ma tą wieżę i to naprawdę mega dużo daje. Oczywiście ona nie jest w pełni obrotowa, tylko do 90 stopni. No i na miejscu czwartym umieściłbym FV4202. Jeżeli chodzi o tego brytyjskiego meda, on też już jakiś czas temu dostał poprawki wraz z Centurionem. Prędkość maksymalna do przodu została zwiększona o 10 km na godzinę. Jest to pojazd, który nie posiada żadnego realnego pancerza, A czasami odbije dobrze skontowaną górną płytą, ale w wieżę wchodzi praktycznie wszędzie, tylko w takie najbardziej skontowane części można się odbić. Też duży garnek, ale wiadomo, front wieży jest bardzo łatwo przebijalny, więc czym ten pojazd może się pochwalić? Bardzo dobrą na obecny moment mobilnością i świetnym, unikatowym działem z pociskami HESH. To działo na tej właśnie amunicji ma największy DPM w grze. I to jest naprawdę mega dobra rzecz, że możecie z tą prędkością i z tym działem robić naprawdę super wyniki. Ja jak gram tym FV-em, to gra się nim ciężko oczywiście, ponieważ no, nie możecie sobie wychylać i musicie też odpowiednio dobierać pozycję, no bo wiadomo, ktoś was zawsze przebije w wieżę, ale robienie sobie takich darmowych strzałów jest naprawdę bardzo ważne właśnie w graniu tym FV-em i dobieranie odpowiednich pozycji. Granie mi się o tyle ciężko, że większość medów może was na przykład wypchnąć na wieżę, takie M60 czy STB, T62. Nie macie tego pancerza, nie macie tego argumentu, żeby wychylić. Dlatego ważne jest to, żebyście wspierali swoich sojuszników i nigdy raczej nie jechali sami. To nie jest pojazd, który sobie poradzi sam w 1 na 1 z kimś innym. Raczej zawsze starajcie się wspierać sojuszników, no i nie zbierać przede wszystkim. Wy jesteście od tego, żeby robić damage i pomagać. Macie świetne działo, świetną mobilność, no i ważne jest w tym pojeździe, żeby zawsze być w miejscu, gdzie ten damage można zrobić. Jeżeli chodzi o linię, ona jest bardzo fajna. Ósemka nie jest dosyć przeciętna, ale plusem też dla graczy, którzy walczą o dobre statystyki, jest to, że tam nie trzeba robić dużo, żeby te statystyki były dobre, ponieważ dużo osób gra tym czołgiem po prostu słabo. Jeżeli chodzi o dziewiątkę, no to jest naprawdę chyba jedna z najfajniejszych dziewiątek w grze i wydaje mi się, że może wam się bardziej podobać od dyszki. Ja na przykład wolę mieć ten pancerz na wieży kosztem tej mobilności, ale ten Centurion 7.1 jest naprawdę mega dobry i jedna z przyjemniejszych dziewiątek, może się wam nim lepiej grać niż tym samym FV-em. No i na miejscu trzecim umieściłbym brytyjską lodówkę. To jest pojazd, właściwie, no oczywiście niszczyciel czołgów, który ma najpotężniejszy magazynek w grze. On dostał masę poprawek, ponieważ no w Blitzie nie ma łatwo, ten czołg jest wielki, nie ma pancerza na wieży, także musi dostać masę udogodnień. Oczywiście są one w postaci różnych buffów, ten pojazd ma teraz, chyba dostał buffa do przeładowania magazynu. Oczywiście 3 pestki, każde po 460 i ten pojazd ma masę różnych materiałów eksploatacyjnych dodatkowych, takich jak i też zapasów, takich jak na przykład osłona przeciwodłamkowa, takich jak, jeżeli chodzi o materiały, to szybsze przeładowanie pomiędzy pestkami, tam wtedy macie chyba 1,5 sekundy zamiast 3 i macie też na przykład skupiaczkę, czy to lepsze turbo, także tych rzeczy jest tam naprawdę dużo i tą lodówkę można sobie wyposażyć według własnego uznania i naprawdę wydaje mi się, że ten czołg w rękach doświadczonego gracza może zrobić mega dużo. Oczywiście jest to tedek typowo kampiący, chcecie tym być bez spota, także jak najdalej od przeciwników, bo to praktycznie nie ma kamuflażu, po prostu jest za wielkie. No i pamiętajcie, żeby też zawsze wozić tą osłonę, bo te burzaki jednak bardzo łatwo wchodzą w wieżę w tej lodówki. Z plusów na pewno jest to, że działo jest dosyć celne, ale przede wszystkim ma świetną penetrację, chyba bodajże 370 na goldzie, także i na podstawie też dużo, więc nie ma problemu z przebijaniem, więc skuteczność waszych magazynków powinna być ok. Z plusów jest też przyzwoita mobilność, ten czołg mimo że jest wielki, to i też nie ma pancerza, no to chociaż dobrze jeździ. Jeżeli chodzi o linię, ona doświadczonym graczom powinna przypaść do gustu. Linia jest oczywiście w większości papierowa, tylko Conway coś tam czasami potrafi dingnąć, ale są to niszczyciele z wieżą, z bardzo dobrymi działami. Ósemka i dziewiątka posiada hesze, także to jest podobne działo jak w przypadku właśnie FV. No i ogólnie te pojazdy są dla skillowych graczy, są trochę do kampienia, ale mają właśnie fajną mobilność i brak pancerza. I mi się wydaje, że z takim działem doświadczeni gracze będą w stanie zrobić naprawdę dobrą robotę w bitwie. No i na miejscu drugim nie mogło go tutaj zabraknąć Leopard 1. Czołg, który jest naprawdę ukochany przez wielu doświadczonych graczy, ponieważ no, głównie ze względu na jego działo, ja też bardzo lubię działo Leoparda, jest to pojazd, który nieco różni się od innych medów, ponieważ nie ma tutaj totalnie pancerza, za to mamy genialną mobilność i super działo. Działo, które jest bardzo celne, chyba bodajże 0,24 celności na papierze, naprawdę mega celność, super DPM rzędu 3700, to jest alfa 350 i 5,7 sekundy czasu przeładowania. Oczywiście totalny brak pancerza, łyka hajeki bokiem, wieżą również praktycznie nic nie odbija. No ale jest właśnie bardzo fajny ze względu na to, że zawsze możecie się znaleźć w miejscu, gdzie ten damage można zrobić i też on trafia snapy, o jakich wam się nawet nie śniło. Ten czołg naprawdę w ruchu potrafi tyle trafić, że no ja czasami sam jestem w szoku, jak widzę, jakie strzały ten Leopard jest w stanie oddać. Mamy oczywiście przyzwoitą penetrację, ponieważ tym medem można trochę snajpić. Nie to, że stać w krzaku, raczej takie aktywne snajpienie ze zmienianiem pozycji, ale jeżeli nie ma żadnego TDK, to można jakoś tam wesprzeć z krzaczka gdzieś z tyłu sojuszników. Jest to podobny playstyle do FV, staracie się pomagać sojusznikom. W przeciwieństwie do FV ten czołg może właśnie walczyć na większym dystansie ze względu na to, że to działo jest po prostu dużo celniejsze. Jeżeli chodzi o linię, tutaj różnie można pójść. Ja szedłem przez chyba Sprachpanzera 1C, Indian Panzera i później do Leoparda PTA. No jeżeli chodzi o dwa ostatnie wymienione, to Indian Panzer jest całkiem w porządku pojazdem, ma celne działo z ok penetracją, coś tam odbija. Dawno gram tym pojazdem, więc niezbyt dobrze go pamiętam, ale nie grało mi się na pewno źle. Jeżeli chodzi o dziewiątkę, jest ona bardzo przyjemnym czołgiem. Jest to w zasadzie troszkę pogorszona wersja Leoparda 1 i to jest taki przedsmak tego, co zobaczycie na 10. tierze. Również dobra maszyna i z jego działem naprawdę można robić też fajne wyniki. Także tą linię dedykuję dla bardzo doświadczonych graczy, ponieważ no ten brak pancerza utrudnia skutecznie rozgrywkę, ale naprawdę, jeżeli będziecie w stanie robić sobie dużo darmowych strzałów, trakować przeciwników, pomagać sojusznikom, można tym Leopardem kręcić niesamowite wyniki. Mój rekord na nim to jest chyba 6,5 tysiąca. To nie jest dużo, ale bo tym czołgiem można robić dużo więcej, ale też ja nim zbyt dużo nie grałem. No i na pewno jest to fajny czołg do właśnie wyciągania średnich uszkodzeń, bo z dobrych pozycji można naprawdę sporo zrobić. No i na miejscu pierwszym ląduje chiński czołg ciężki WZ-113.
Jest szansa, że większość z Was, z tych doświadczonych graczy, ma go już w garażu i wcale bym się nie zdziwił, ponieważ ten pojazd jest często też brany na turnieje ze względu właśnie na swój DPM i mobilność. Jest to pojazd, o którym się właśnie za dużo nie mówi, a powinno się, ponieważ no, jest to jeden z lepszych czołgów ciężkich na 10. tierze, prawda? Mamy tutaj bardzo fajną mobilność, jeżeli chodzi o prędkość maksymalną. Nie rozpędza się zbyt dobrze, obraca się bardzo wolno, dlatego też polecam wozić na nim drążki skrętne. No, macie to ryzyko objechania, ale dzięki temu, że jest tak szybki, nadaje się do jakichś pushów, jest aż taki zły do tego. Jeżeli chodzi o pancerz, no on jest dosyć twardy i czasami potrafi trollowo dinknąć, gdzieś się zebrać gąskami raczej. Górna płyta raczej odbija, ale jeżeli ktoś załaduje złoto i jest wyżej od was, to powinien was przebić bez większych problemów. Ma garnki, ale te garnki są dosyć małe i jeżeli nie jesteście uważni, możecie po nich zebrać. Jeżeli jesteście uważni, to raczej przeciwnik się nie będzie w stanie w nie wstrzelić. Tylko 6 stopni depresji, ale nadaje się ten czołg równie do Scrapa. No ale największym plusem tej WZ jest właśnie jego działo. 420 alfy tylko przy 7,3 sekundy czasu przeładowania. To jest naprawdę bardzo wysoki DPM i tym pojazdem w dobrej, dobrze dobranej pozycji będziecie w stanie zrobić mega dużo. Niestety ciężko jest dobrać sobie fajną pozycję ze względu na te 6 stopni depresji działa, ale ogólnie jest to taki czołg, którym jesteście trochę w stanie walczyć na pierwszej linii, bo pozwala na to jego całkiem przyzwoity pancerz. Najlepsze jest to, że ten czołg dzięki temu, że jest tak mobilny, świetnie nadaje się do niszczenia czołgów średnich. Naprawdę to też w 1 na 1 jak grałem, było właśnie widać, że ten WZ-113 to wszelkie nawet Vickers Lighty czy inne czołgi średnie składa jak chce, bo ładuje prawie tyle samo co one, a właśnie ma dużo wyższą alfę, dużo więcej HP. Ogólnie bardzo fajna maszyna. Jeżeli chodzi o linię, jest to troszkę kopia radzieckich konstrukcji. Ósemka nie jest to nic wybitnego, tam mamy dosyć słabe działo ze słabą penetracją. Pancerz tam jest całkiem w porządku, ale ogólnie czołg, którym nie chcecie jakoś specjalnie długo grać. Jeżeli chodzi o dziewiątkę, no jest dużo przyjemniejsza. Mam z niej dobre wspomnienia, to jest troszkę jak właściwie IS-8, bardziej pancerny. Ma garnki, ale ma też fajniejsze działo z tą wysoką alfą 460 i ogólnie linia też do tej WZ-113 nie jest taka zła i nie są to po prostu pojazdy, którymi będziecie się jakoś bardzo męczyć. No i to by było na tyle w tym materiale. Napiszcie koniecznie w komentarzach, które z wymienionych linii macie i jak się tymi czołgami gra. No i też zapraszam Was na mój serwer Discord, link do niego jest w opisie, a i też zapraszam Was na link do serwera Blitz Page, gdzie newsy pojawiają się jeszcze szybciej niż u mnie na kanale. Do zobaczenia w następnym odcinku.